Cześć, witajcie, z tej strony Michał i Paulina.
Witamy Was w kolejnym kulinarnym odcinku na kanale Trener TV i dzisiaj rozprawimy się z błędem, który może zrujnować nam budżet, zrujnować nam zdrowie.
I pozbawi Was odczuć smakowych.
A mowa tutaj o łapaniu czegoś na szybko, przypadkowo, na mieście. Oczywiście nie ma w tym nic złego, natomiast gdy to jest notoryczne i właśnie to nie jest tak, że my zaplanowaliśmy, żeby coś zjeść, tylko łapiemy takiego przypadkowego hot doga albo co gorsza jakieś słodycze, dlatego że jesteśmy głodni, że jesteśmy już przyparci do muru, to znak, że nie przygotowaliśmy się do dnia jedzenia.
I dlatego to my dzisiaj wkraczamy do akcji, pokażemy Wam dwa super szybkie i przepyszne przepisy na tortille.
Bez gotowania, my cali w czerni, a nie w bieli.
Tak jest.
Zacznijmy.
I kochani, przechodzimy do naszych składników. Na tortillę numer 1 składa się łosoś, twarożek domowy grani, sól morska, szczypiorek, cebula, ogórek zielony, oczywiście tortilla tym razem wieloziarnista.
Która będzie wspólna dla posiłku numer 2, czyli wersja trochę mniej egzotyczne połączenie ryby i twarożku, a dla odmiany szynka dobrej jakości, 100 gramów wyprodukowane ze 120 paru gramów mięsa, moja ulubiona mozzarella light.
Tak jest. I dalej mamy jogurt naturalny, pomidorki, sałatę, płatki czosnku, oregano, no i to tyle.
Łososia kroimy w drobne kawałki. Ogórek 130 gramów, to warzywo nada świeżości.
I żeby się przyjemnie jadło, to po prostu trzeba to wszystko pokroić w naprawdę drobną kostkę. I żeby dodać więcej objętości naszemu posiłkowi, to my właśnie posiłkujemy się warzywami, czyli możecie tutaj dodać naprawdę takie warzywa, które najbardziej lubicie, ale ogórek będzie świetnym uzupełnieniem tego dania.
Świeży, zielony i tak dalej.
I jeszcze odrobina cebuli, żeby wzbogacić nasz smak.
Prawie finał, serio, to jest bardzo prosty przepis. Szczypiorek, który się świetnie skomponuje właśnie z tutaj częścią nabiałową. Zaraz szczypiorek trafi właśnie tam.
Dodajemy serek grani, twarożek grani i wszystko dokładnie mieszamy.
I taka porcja, co ważne, to wystarczy nam na dwa wrapy. I najważniejsze,
Ścisło rolujemy. I możemy tak właśnie włożyć do lodówki, owinąć jeszcze folią aluminiową, wtedy nam się te wszystkie smaki przegryzą. Ale ja od razu Wam pokażę, jak ja to robię, czyli kroję na pół.
O tak. I fajnie się to w środku prezentuje. Michu, możesz pokazać na dole. Taka rolada.
Rolada łososiowa, jak widzicie, to jest połowa naszej porcji, czyli wyjdą nam takie 4. Idealnie do pracy, do szkoły.
Czy po prostu, żeby zjeść sobie w domu, kochani, bo to jest naprawdę bardzo łatwy posiłek, jak widzicie, szybko, mało składników, no i co najważniejsze, bogactwo smaku.
Znacie już propozycję numer 1, czyli jak w wygodny sposób nabić prawie 50 gramów białka uśmierzającego głód i tym samym znacie już propozycję numer 1, która potrafi do... Znacie już propozycję numer 1, która w wygodny sposób potrafi nabić prawie 50 gramów białka, czyli bardzo łatwo poskromi głód, ale tymczasem przejdźmy do propozycji drugiej.
Widząc ten zestaw, na myśl mogą Wam przyjść kanapeczki, ale nie, to nie będą kanapeczki, to będzie pyszna tortilla, mozzarella, oczywiście light,
Na kawałki.
na plastry. <laughs> Mamy już sałatę, kładziemy mozzarellę.
Powinienem tutaj odpalić stoper, bo to naprawdę szybkie posiłki, czyli tak jak wspominałem, jeżeli mamy wymówkę, że ciężko jest nam coś przygotować, to właśnie robimy sobie takie placki, wrzucamy do lodówki i następnego dnia po prostu w krytycznej sytuacji wyciągamy, a najlepiej jeszcze nie w krytycznej, tylko zanim ten poważny głód nastąpił, no to po prostu jemy. Bo lekki głód, uwaga, no to jest dobry symptom. To jest symptom, że tak naprawdę korzystamy z rezerw w postaci tkanki tłuszczowej.
Kroimy pomidorki na pół. Możecie też skorzystać z takich normalnych, dużych pomidorów, ale te pomidorki to są ulubione Michała, dlatego one będą w tej tortilli, a nie te duże, które ja preferuję bardziej.
Te też są normalne.
Do widzenia. Sayonara.
I powoli szykuje nam się sosik.
Taki mega szybki, bez kombinowania, jogurt naturalny, troszeczkę przypraw, czyli ja najpierw skropię sobie o całość. No i na takie przełamanie, chrupanie płatki czosnku.
Możecie też użyć standardowego czosnku. Chodzi o to, że sos zrobi nam się we wrapie. Jak ten będzie czekał, żeby następnego dnia go spożyć, no to w lodówce nasz zawinięty wrap po prostu przemiesza składniki składające się na sos.
I zademonstruję Wam, jak ja sobie właśnie radzę w takich wrapach, które mają większą zawartość składników.
A zginął pomidorek jeden.
Mamy tu pomidorka i gotowe. Piękny, apetyczny. Nie wezmę kęsa, bo to jest wrap dla Michała. On tutaj już patrzy na mnie wilczym wzrokiem. Także kochani, mam nadzieję, że któryś z tych przepisów wypróbujecie u siebie i zobaczycie, że ta dieta nie jest skomplikowana, nie jest trudna i nie trzeba wcale tak długo siedzieć w kuchni, żeby skomponować Posiłek odżywczy, smaczny, no i przede wszystkim taki szybki, gotowy do zabrania też do pracy.
Widzimy się w kolejnych odcinkach już niebawem i dziękujemy też wszystkim tym spośród Was, którzy już zaopatrzyli się w naszą książkę kucharską, na którą trwa teraz przedsprzedaż.
Jest nam ogromnie miło, dziękujemy za Wasze zaufanie, za wsparcie naszych działań, bo to właśnie dzięki Wam powstają kolejne produkty, powstają kolejne odcinki. Jesteśmy tutaj po to, żeby Wam pomagać, więc naprawdę dziękujemy za to, że jesteście razem z nami.
Także przypominając, promocyjna cena przedsprzedażowa na stronie zdrowaforma.pl dostępna jest nasza książka, która ruszy do Was z magazynu już 30 listopada. Jednak te wszystkie książki zamówione do tego terminu będą zawierały nasze podpisy i będą dostępne właśnie w tej niższej, wyjątkowej cenie.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć!